Kto powinien zrobić Konstytucję Wspólników? Konstytucja Wspólników to jest narzędzie bardzo potrzebne każdej parze, trójce i większej liczbie przedsiębiorców, którzy łączą siły. Niezależnie od tego, czy łączą te siły pod formą prawną spółki, czy bez zawiązywania formy prawnej spółki, a tylko zawiązują taką współpracę. We, w obu tych przypadkach e, potrzebna jest im Konstytucja Wspólników, która ureguluje zasady współpracy między nimi w sposób, na który nie pozwala czy nie pomaga w tym kodeks spółek handlowych e, i dzięki temu wyeliminuje zagrożenie potężnym konfliktem wynikającym z wartości życiowych. Bo pamiętajcie o tym, że w kontekście pieniędzy, kwot finansowych jest się relatywnie łatwo dogadać, jeżeli mamy po drugiej stronie racjonalnie myślącego człowieka. Natomiast w kwestiach wartości jest jak z religią i polityką. To, co dany człowiek myśli na temat tej czy innej metody prowadzenia biznesu czy postępowania w danej sytuacji, może budzić takie same emocje, jak to, na jaką partię głosuje, czy do jakiego kościoła chodzi albo nie chodzi. I w związku z tym e, można i należy powziąć środki zaradcze i takim środkiem zaradczym, takim, e, takim e, saperskim narzędziem jest Konstytucja Wspólników. Zapraszam.